Siemano, dziś przedstawię wam kilka metod, dzięki którym potencjalnie będziecie mogli zgarnąć koskę w C S G O. Zaczniemy sobie od sposobów najbardziej risky, po te pewniejsze. Też coś, ale od zera do kosy brzmi fajnie, natomiast jeśli chcecie serio ją mieć, to dobrze przygotować sobie budżet trochę większy, stówka albo dwie, bo zaoszczędzi wam to mnóstwo czasu, który trzeba by było tracić, robiąc to z małych kwot. Zanim zaczniemy, to mam jeszcze konkursik na naklejkę, myślę, że całkiem ładna. Ostatnio poleciała nam przy otwieraniu, więc fajnie by było ją rozdać. Łapka, subik, komentarz pod tym filmem. No i to wszystko, co musicie mieć. No i życzę wam powodzenia. Zaczynamy od opcji dość ryzykownej, mianowicie zainwestowanie w kapsułki z Paryża. Aktualnie chodzą one po złotówkę i pięć groszy w gierce. Patrząc na wcześniejsze wydarzenia, to kapsułki zawsze robiły profit, natomiast czas, po którym on był, też był różny, więc tutaj ryzyko zamrożenia kapitału, choć po promocji powinien nastąpić wzrost. Więc jeśli wyczujecie moment, to ten zysk można wyjąć wcześniej i nie martwić się, jak to będzie się zachowywać później. Kierowałbym się najbardziej w kapsułę kandydata, potem pretendenta, no i na końcu legendy. Kolejna opcja to glittery i papiery z Paryża. Są to itemy, na których procentówki mogą być naprawdę fajne, a kupione hurtowo mogą zrobić fajny profit. Te, których jestem fanem w obu wersjach, to na przykład Apex, Pain, Mouse i Face. Na końcu mamy opcję zainwestowania w skrzynię załamania. Jest to aktualnie najstarsza skrzynia z aktywnej puli dropów. Kiedy do gry zostanie dodana nowa skrzynka, skrzynia załamania wypadnie na jej rzecz do rzadkiej puli. Zawsze kiedy się tak działo, skrzynia, która wypadała, zaliczała spore piki cenowe. Wyżej wymienione rzeczy mają tę zależność, że jeśli nie uda wam się ich sprzedać i zarobić w short termie, możecie je obrócić na inwestycje długoterminowe i w takim wypadku jest już naprawdę ogromna szansa, że zarobicie. Z takich opcji jeszcze najbardziej pewnych to mamy skrzynię z rzadkiej puli dropów i tu kierowałbym się w skrzynię Clutch albo rewolweru. Obie dają możliwość zdobycia bardzo mocnych przedmiotów specjalnych. W przypadku Clutch są to rękawice, a w przypadku rewolweru są to kosy. Przy czym nie są one jeszcze aż tak drogie. Warto pamiętać, że operacja też jest momentem, kiedy ceny praktycznie wszystkiego spadają, więc potencjalnie można poczekać na takową, tylko kiedy taka sytuacja nastąpi, to jest jeden wielki znak zapytania. Oczywiście można łączyć każdą z tych opcji, na moim kanale jest więcej propozycji na inwestycje, zachęcam do obczajenia, no i dzięki za uwagę, pamiętajcie o konkursie, łapka, subik, komentarz mile widziane, no i do następnego, siema.